Cześć kochani! Zapraszam Was dzisiaj na kolejną porcję szybkich mini recenzji i mam już tutaj przygotowane trzy kosmetyki, więc będę tutaj o nich mówić i nie przedłużając, zaczynajmy. Zacznę może od <laughs> kosmetyku, który jest chyba najbliżej zużycia i jest to Butter Bronzer od Physicians Formula i jest to ten klasyczny ich pierwszy kolor, który wypuścili, czyli bronzer. Jest to taki satynowy, bardzo jasny kosmetyk w kolorze wpadającym w żółte tony. Nie wiem, czy to widać. Ręce już zdążyły mi się trochę opalić, ale ewidentnie ma on żółte tony i moim zdaniem ze wszystkich bronzerów, które używałam, najbardziej jest on zbliżony swoim działaniem do Huli z Benefitu. Bronzer ten wystarczył mi na dosyć długo, bo chyba od października zeszłego roku, więc dobrze ponad pół roku. Mniej więcej tak jakoś wystarczają mi bronzery na około 8-10 miesięcy. Bardzo dobrze się sprawdzał zimą. W ogóle muszę przyznać, że jest to kosmetyk niesamowicie prosty w użyciu. Właściwie nie da się nim popełnić błędu i nie da się z nim przesadzić. Po prostu można go przenieść, nałożyć na pędzel, przenieść na twarz i malować po twarzy. Ja mam jasną karnację w żółtej tonacji i naprawdę bardzo, bardzo łatwo się go używało. Sprawdzał się na końcówce lata, sprawdzał się jesienią, zimą. Teraz na wiosnę, jak już jestem bliżej dna, to mam wrażenie, że jednak jak ta skóra jest taka lekko muśnięta słońcem, to on się staje mniej widoczny, ale to może być też kwestia tego, że ja go po prostu używam codziennie i nie mam innego bronzera na zmianę, więc po prostu mogę być nim trochę znudzona. Natomiast sprawdza się bardzo dobrze, nie pyli jakoś szczególnie, nie osypuje się w ogóle, nie robi, nałożony na skórę nie robi plam, nie robi jakichś prześwitów i naprawdę, jeżeli ktoś szuka pierwszego swojego bronzera albo nie czuje się pewnie w używaniu takiego kosmetyku, to to jest bardzo, bardzo prosty kosmetyk, który na pewno da jakiś pogląd na używanie tego typu malowidła.
Pachnie niesamowicie tak kokosowo, wakacyjnie. Czy jestem z niego zadowolona? Raczej tak. Cieszę się, że go kupiłam, cieszę się, że go wypróbowałam. Chociaż nie rozumiem za bardzo tego takiego wielkiego hype'u na ten kosmetyk i nie rozumiem jego przeogromnej sławy, bo owszem, jest to fajny bronzer, ale cudów nie robi i spokojnie można go zastąpić czymś nawet tańszym i w mniejszym opakowaniu. Także samo działanie super, jestem zadowolona, ale raczej nie planuję powrotu i po prostu wypróbuję sobie coś innego, bo nie jest to kosmetyk, który wywołałby u mnie jakąś wielką, dozgonną miłość i po który chciałabym już, do którego chciałabym wracać notorycznie. Kolejnym kosmetykiem, o którym chciałam Wam opowiedzieć, jest korektor pod oczy z marki Chanel. Tak się prezentuje. Na opakowaniu nie znajdziemy praktycznie żadnych informacji. Najwyżej tutaj nazwę i odcień drobniusieńkimi literkami na dnie, bo większość z tego, co jest potrzebna do wiedzy, znajduje się na kartoniku, w którym jest on zapakowany. Korektor ma klasyczne opakowanie, jak sami widzicie, taką formę gąbeczki. Bardzo lubię te opakowania i one sprawdzają mi się chyba najlepiej. Ja mam akurat odcień 10 beige, to jest taki lekko różowy, chociaż teraz wydaje mi się, że to jest neutralny odcień, ale mam takie przebłyski pamięci, że jak go kupowałam, to on mi się wydawał najbardziej różowy z tych wszystkich korektorów z Chanel, więc może być albo neutralny, albo nawet lekko różowy. Ja jestem zdecydowanie fanką takich różowych korektorów, więc możliwe, że taki sobie wybrałam. Krycie jest lekkie do średniego i zdecydowanie jeżeli nakładacie go gąbką typu Beauty Blender, to krycie jest bardzo, bardzo lekkie. On naprawdę się tą gąbką rozklepuje i daje tylko lekkie rozświetlenie, bez jakiegoś większego krycia i bez obciążenia. Natomiast nakładany pędzelkiem albo palcem daje już takie dosyć spore krycie. Nie jest to pełne krycie, ale takie przyzwoite. Jak macie cienie pod oczami, które nie są jakoś mega, mega ekstremalne, to on sobie z nimi poradzi i Nawet fajnie się spisuje. Jak widzicie, też już zbliżam się do końca, więc zużyłam prawie cały. Zapach jest taki lekko kremowy, raczej neutralny. Co jeszcze? Wydajność jest bardzo dobra. Kosmetyku jest tutaj 7,5 grama, więc całkiem, całkiem sporo. Używam go już naprawdę kilka dobrych miesięcy i jak widzicie, nadal jest, jeszcze mi się nie skończy. Krycie jego jest, tak jak mówiłam, do średniego, które można stopniować. Bardzo fajnie zachowuje się pod oczami, bo nie obciąża skóry, nie powoduje zapychania, nie jest jakoś mocno widoczny. Natomiast wymaga przypudrowania i na mieszanej cerze zdecydowanie tego pudru musi być taka ilość, która go utrwali. Nie zbiera się jakoś szczególnie w zmarszczkach. Wiadomo, że jeżeli nie jest mocno przypudrowany, to może mu się to zdarzyć, że gdzieś tam się przesunie, bo nie jest to korektor, który się utrwala, nie jest to jakiś super długotrwały korektor. Niby w nazwie jest, że długotrwały, ale nie jest to taki długotrwały, który zastygałby po prostu na skałę i trzymał się. Myślę, że on się może spodobać osobom, które mają jakieś tam załamania, osobom starszym, bo ładnie rozświetla tą skórę, ładnie się w nią wpracowuje. Nie podrażnia. Stosowany też blisko oka nie powoduje u mnie podrażnień, łzawienia, jakichś dodatkowych nieprzyjemnych doznań. Ogólnie jestem z niego zadowolona, cieszę się, że go wypróbowałam, ale powrotu również nie planuję, bo jest jeszcze kilka korektorów na mojej liście do wypróbowania, więc z przyjemnością sięgnę sobie po kolejny punkt i po prostu wypróbuję coś nowego. I ostatnim kosmetykiem, o którym chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, jest kredka do powiek The Big Gel Paint Pen Avon z serii Mark. Dawniej to się nazywało chyba Gel Eyeliner czy coś takiego. W każdym razie jest to już stara formuła, którą Avon sprzedaje od wielu, wielu lat, natomiast to jest takie nowe wydanie. Ja mam pomadkę w pomadkę. Ja mam kredkę w kolorze Plumful, jest to już chyba moje drugie opakowanie. I jest taka standardowa, żelowa, niesamowicie miękka kredka do powiek, fioletowa z drobinkami, lekkim metalicznym połyskiem.
I tak, ona jest bardzo, bardzo miękka, więc niesamowicie łatwo się nią rysuje po powiece. Bardzo łatwo uzyskać pełną pigmentację. Natomiast trochę gorzej jest z precyzją, ponieważ ten rysik, jak sami widzicie, on się bardzo szybko zrysowuje i bardzo szybko traci tą swoją precyzyjność i przestaje być taki cienki, tylko robi się grubszy. Jeżeli ktoś lubi grubsze kreski, to jak najbardziej ta kredka mu się sprawdzi. Jeżeli lubi cienkie, to chyba raczej trzeba by malować za pomocą pędzelka. Bardzo lubię te kredki ze względu na to, że one zastygają i się potem utrwalają. Tu jeszcze nie do końca zaschła, ale one zastygają i są mega, mega trwałe na takich łzawiących oczach, które łzawią praktycznie non-stop. To jest chyba jedyna kredka, która wytrzymuje u mnie w takiej niezmienionej formie od pomalowania aż do zmycia. Kolor jest śliczny, to już jest chyba moje drugie opakowanie tego koloru, nie, a innych kolorów tu miałam kilka, więc znam te kredki bardzo dobrze. Jak na takie miękkie kredki temperują się zwykłą temperówką bardzo dobrze, rysik się nie łamie, nie rozpłaszcza się. I ogólnie jestem z nich mega zadowolona. Co jeszcze mogę powiedzieć? Pigmentacja, jak sami widzicie, jest bardzo dobra, trwałość jest bardzo dobra, wydajność też jest bardzo dobra. Moim zdaniem lepsza nawet niż w przypadku kredek Urban Decay, które też są takie mięciutkie i żelowe, ale jednak ta kredka wystarcza na dużo, dużo więcej malowań. I bardzo jej lubię. Zapewne powiedziałabym Wam, że będę do niej wracać i z przyjemnością bym do niej wróciła, ale postanowiłam, że będę chciała się tutaj moją kosmetyczkę kierować w stronę kosmetyków nietestowanych na zwierzętach, a Avon niestety kosmetyki testuje, więc po prostu będę musiała ją zamienić na coś innego. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć coś równie fajnego. I to jest, moi kochani, już na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że ten zestaw dzisiejszych mini recenzji będzie dla Was przydatny. Dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!